Witajcie, misiaki. Was też zastanawiało, dlaczego William zabijał akurat dzieciaki? Dziś się tym zajmiemy, ale na początku zostaw suba, aby wiedzieć, kiedy wypuszczam nowe filmy. I zostaw lajka, ciepło mi się robi na serduszku. Dzięki. Moja teoria sądzi, że William na początku nie planował nikogo zabijać. Zauważcie to, że w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim ginie syn Williama. Sugeruje, że William jako ojciec nie pogodził się z śmiercią własnego syna. Po śmierci syna zaczął interesować się życiem po śmierci. Dowodem na to mogą być jego eksperymenty z Remlantem i jego maszyny. Możemy także zobaczyć, jak się troszczył o chłopaka w lokalizacji Sister Location, gdzie kamery są w pokoju chłopaka. Dlatego zabijał dzieci, żeby eksperymentować na duszach ich i żeby odzyskać własnego syna. No dobra, Szechu, ale dlaczego zabił córkę Henry'ego? Jak mówiłem w poprzednim filmiku, jak coś zapraszam, z powodu zemsty. Oczywiście nic nie wytłumaczę i nie bronię jego zachowania, ale pokazuję, jakim genialnym umysłem był, że stworzył Remland. Teorią także może być to, że zachorował psychicznie po śmierci swoich dzieci, a także moją szczerą opinią i moją teorią, tylko moją, może być to, że nasz kochany Williamek, ten biedny Williamek, był po prostu popier... Dobrze, misiaki. Pamiętajcie, że teorie nie muszą się zgadzać, bo tylko Scott wie, co się stało. Więc jeżeli się z czymś nie zgadzacie, zostawcie po prostu komentarz, lubię je czytać. I także możecie zostawić suba, lajka, zobaczyć też poprzednie moje filmy. Dziękuję za oglądanie. Hejo!